Siema, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj tynki cementowo-wapienne w piwnicy. Mamy piwnicę całą w cement wapnie. Tutaj tylko sufit mamy gipsowy, bo akurat ten sufit no nie za bardzo nam wyszedł, żeby go zostawić w doce w oryginale. Dlatego zdecydowałem się go wytynkować. To jest jeszcze wszystko świeżutkie. Mamy oczywiście przebłyski już jakiegoś schnięcia tego tynku. Jakieś tam minimalne, ale tynkarze dopiero 2 dni temu skończyli swoją pracę, dlatego spokojnie, spokojnie. I też jedna bardzo ważna sprawa, nie wietrzyć od razu, zostawić te tynki do utwardzenia. Ja zawsze je zostawiam na około tydzień czasu, dopiero później robię jakieś przeciągi, wietrze. Dajcie tym tynkom naprawdę solidnie związać i będziecie zadowoleni przez praktycznie całe swoje życie. Bo jeśli dopilnujecie tego procesu wiązania od początku, nie będziecie przyspieszać tego jakimiś przeciągami, to naprawdę te tynki się odwdzięczą. Czy polecam to w piwnicy? Na pewno będzie to inna struktura. Pod wałkiem pewnie będzie coś ala taki kamyczek. Nie wiem, czy to będzie widać u mnie z tą lampą, ale będzie drobniutki kamyczek i tego już nie będę szlifować. Tego już nie będę szlifować, po prostu pomaluję to tak, jak jest. I to już nam zostanie, tak w oryginale. Także myślę, że efekt będzie bardzo fajny. Tutaj robiliśmy to akurat tynkiem firmy Optimax, cement wapno. Przedtem oczywiście jest obrzutka wstępna, tak żeby fajnie nam złapał ten końcowy tynk. Wszystko jest obrzucone wstępnie obrzutką, też firmy Optimax. Tutaj kotłownia. To jest jeszcze wszystko bardzo, bardzo mokre. Tu są bardzo duże ilości wody. To musi nam wszystko odparować. Prawdopodobnie będzie trzeba tutaj po odpaleniu jakiejś tam podłogówki użyć jeszcze tych osuszaczy powietrza.
Zobaczymy, jak nam to będzie schnąć. Ale piwnicę polecam zrobić w czymś takim. Mamy taką komórkę. Widzicie, wszystko było na bloczki cementowe pryskane. Także to tyle, jeśli chodzi o cement wapno w piwnicy. Polecam również to robić w wszystkich pomieszczeniach mokrych, typu pralnie, łazienki. A niektórzy robią to i we wszystkich pomieszczeniach użytkowych, bo tak im się po prostu podoba. I za granicą też widziałem parę przypadków, że tam nie było czegoś takiego jak tynki gipsowe, tylko lecieli po prostu cementowo-wapiennymi. Ja wolę gipsowe, przeszlifować, pomalować i mamy coś takiego jak gładź. Nikt się nie pokapuje, że to nie jest gładź, jeśli jest dobrze wyszlifowane, ewentualnie tam jakieś minimalne poprawki zrobione, to mamy lustro. Także to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam. Trzymajcie się, hej.